Cześć, z tej strony Agata Jasińska, psychodietetyk i coach diety. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka podcastu Szczęście od kuchni. W podcaście tym poruszam tematy związane z mądrym, zdrowym odchudzaniem i odżywianiem. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, dlaczego czasami tak jest, że pomimo tego, iż obcinasz kalorie, to nie chudniesz. I możesz mieć wrażenie, że ty jako jedyna tyjesz od liścia sałaty. Być może słyszałaś, że w odchudzaniu najważniejsze są kalorie, że aby chudnąć, trzeba wygenerować deficyt kaloryczny. Prawda jest rzeczywiście taka, że chudniesz wtedy, kiedy zjadasz mniej kalorii niż zużywasz na codzienne czynności. Może się więc wydawać, że powinnaś skoncentrować się wyłącznie na kaloriach. Ale sprawa jest o wiele bardziej skomplikowana. Być może właśnie ograniczasz kalorie, a mimo to nie chudniesz i wydaje ci się, że to jest niemożliwe, że coś z tobą jest nie tak, ale gdzieś tkwi przyczyna. I jedną z tych przyczyn może być chaos w odżywianiu i okresy zbyt niskiej kaloryczności, które doprowadziły do tak zwanych adaptacji metabolicznych. Trudne słowo, ale za chwilkę postaram się to wyjaśnić. Jeśli Twój organizm działa w trybie spokoju, to bardzo elastycznie podchodzi do kalorii i absolutnie nie jest dla niego priorytetem magazynowanie tkanki tłuszczowej, dopóki tego nie popsujemy. Nasz organizm to nie jest matematyka i to tak nie działa, że cała nadwyżka kaloryczna z czwartku odłoży się jako tkanka tłuszczowa, a deficyt kaloryczny z wtorku doprowadzi do spalenia tkanki tłuszczowej o równowartości brakujących kalorii. Tak to działa tylko na grafikach instagramowych przygotowywanych przez studentów dietetyki, którym się wydaje, że wszystko jest tak proste i że to wszystko można sprowadzić do matematycznych wzorów. Być może widziałaś takie grafiki, że jeśli będziesz jadła codziennie 100 kalorii więcej, to to będzie oznaczało tyle i tyle nadwyżki w takim i takim czasie i to będzie oznaczało ileś tam kilogramów tkanki tłuszczowej więcej. Ale tak jak powiedziałam, tak to nie działa. Organizm jest dość elastyczny, jeśli chodzi o zapotrzebowanie kaloryczne. I jeśli jest taki spokojny czas i nie ma stresu, organizm rozpoznaje stres po tym, jak produkowane są twoje hormony stresowe, więc z punktu widzenia organizmu, jeśli jest spokój na świecie, to tak naprawdę ta nadwyżka kaloryczna często zostaje zużyta na bieżące potrzeby, a nie odłożona jako tkanka tłuszczowa. I były prowadzone takie badania, które pokazywały, że jeżeli przekarmiano uczestników eksperymentu, to na przykład część uczestników bardzo zwiększała swoją spontaniczną aktywność fizyczną, albo po prostu mniej tak jakby wykorzystywała kalorii z tego posiłku, który został zjadany, bo to też zależy od na przykład mikrobioty w jelitach i z przysłowiowej jednej kromki chleba jedna osoba wyciągnie x kalorii, a druga y i to nie jest tak, że to jest dokładnie tak jak w laboratorium. Często właśnie jeśli ktoś otrzymuje więcej kalorii, to po prostu zwiększa chwilowo ten wysiłek, wydatek energetyczny i tyle. I można powiedzieć, poszło z dymem. Jeśli z kolei przez kilka dni na przykład będziesz jadła trochę mniej kalorii, albo okaże się, że więcej zużywasz tych kalorii, bo na przykład wyjechałaś na wakacje gdzieś w góry, dużo więcej chodziłaś, to najczęściej organizm bardzo chętnie właśnie w tym czasie skorzysta z zapasów energii zmagazynowanej jako tkanka tłuszczowa, no bo wiadomo, że wakacje się za chwilę skończą i znów zapanują dostawy pożywienia i po prostu będzie można tą tkankę tłuszczową odbudować. I to jest coś, do czego nasz organizm jest przystosowany, do takiego elastycznego podchodzenia, do gromadzenia tkanki tłuszczowej wtedy, kiedy okresowo tych kalorii jest więcej, pożywienia jest więcej i do spalania tkanki tłuszczowej wtedy, kiedy są po prostu większe potrzeby organizmu. Bardzo nasze organizmy zostały przystosowane właśnie do życia w takim środowisku, kiedy raczej tych kalorii brakuje, a nie kiedy jest ich więcej. Natomiast może się tak zdarzyć, że ten wspaniały mechanizm przestaje działać, bo właśnie dlatego, że tak to fajnie działa, to my jesteśmy w takim zakresie wagi chronionej. Każdy z nas ma tak zwany set point i plus minus te 2 kg spokojnie możemy chudnąć, tyć i bardzo łatwo organizm wraca do tego punktu wyjścia. Często jest też tak, że jeżeli się pierwszy raz odchudzasz, no to wtedy jeszcze organizm nie zakumał, że może się okazać, że te braki pożywienia to będą takie bardzo długotrwałe. No więc jakby bardzo łatwo nam przechodzi to pierwsze odchudzanie i wydaje się, że to zawsze będzie takie proste. Czyli po prostu zaczynam mniej jeść i adekwatnie do tego zaczyna mi spadać tkanka tłuszczowa. Natomiast to przestaje tak działać wtedy, kiedy jest powtarzane wielokrotnie, kiedy pojawia się w naszym życiu chaos, kiedy pojawia się nacisk, stres, kiedy twój mózg zaczyna dostrzegać, że tak naprawdę nie może ci ufać w kwestii dostarczania pożywienia, bo tak naprawdę nigdy nie można przewidzieć, co się będzie działo, bo tak okresowo wprowadzasz dietę po to, żeby za chwilę się objeść. Czasami te diety są bardzo takie drastyczne, jakieś posty przez tydzień, przez 2 tygodnie, a czasami to są takie okresowe diety codzienne, że na przykład nic nie jesz do południa czy do 14, albo w zasadzie przez cały dzień, a potem dziwisz się, że wieczorem bardzo ci się chce jeść, po czym zjadasz wieczorem i rano znowu nawet nie jesteś głodna, bo rzeczywiście często tak jest, a często też tak jest, że po wyrzuty sumienia, gdzieś poczucie winy też sprawia, że rzeczywiście rano na to jedzenie mamy mniejszą ochotę.
No i wtedy, kiedy okresowo będą mniejsze dostawy kalorii, bo właśnie znów wpadłaś na jakiś pomysł niskokalorycznej diety, to twój organizm wcale niekoniecznie będzie spalał tkankę tłuszczową, którą masz, tylko będzie raczej ograniczał wydatki energetyczne. Czyli przysłowiowo mówimy o tutaj zmniejszeniu czy spowolnieniu metabolizmu, czy właśnie o tych adaptacjach metabolicznych. Innymi słowy, jeśli będziesz stale właśnie w takim chaosie żyć i będzie tych kalorii za mało, to raczej na przykład twój mózg zadecyduje, że mniej kalorii zużyje na ogrzewanie ciała albo na odbudowę włosów, skóry czy paznokci, po to, aby właśnie nie uszczuplać tych zapasów tkanki tłuszczowej. I paradoks polega na tym, że im częściej wchodzisz w restrykcje, czyli jesz mało lub chaotycznie, nieregularnie, to tym mniej chętnie twój organizm będzie spalał tkankę tłuszczową, bo po prostu nie może ci zaufać. Nigdy nie wie, czy i kiedy będą jakieś kolejne dostawy pożywienia. Czy trafi się tam coś odżywczego, czy może będzie to znowu mało wartościowe jedzenie. Bo twój organizm potrzebuje nie tylko kalorii do życia, ale odpowiednich makroskładników, białka, tłuszczy dobrych, węglowodanów odpowiednich, czy witamin, minerałów. Dlatego, jeśli chcesz schudnąć, to kluczem do sukcesu jest dbanie o to, aby to, co jesz, było odżywcze, sycące, no i przede wszystkim, żeby wprowadzić taką regularność w Twoim jedzeniu. Bo co z tego, że zjesz niskokaloryczne śniadanie, skoro na przykład ono nie będzie sycące i nie dostarczy Ci ważnych makroskładników, za chwilę będziesz głodna i prawdopodobnie nie będziesz mogła przestać myśleć o jedzeniu, no bo właśnie tak będzie działał Twój mózg. A jeśli na przykład Twoim nawykiem jest to, że przez cały dzień prawie nie jesz, a wieczorem jesz, to też jest to już pewien nawyk, czyli organizm już nawet nie woła o jedzenie o 11, o 12, bo wie, że po prostu tej dostawy pożywienia nie będzie i uczy się tego, że będzie napad na lodówkę o 18, o 20, a może o 21. I dlatego do odchudzania tak naprawdę potrzebujesz spokoju i sytości. Potrzebujesz też cierpliwości i takiego nudnego, <laughs> powtarzalnego działania w postaci regularnych, wystarczająco dobrych, odżywczych posiłków. Po to, żeby twój mózg znowu zaczął ufać twoim wyborom, bo twój organizm będzie dążył do równowagi, którą jest właśnie zdrowie i ta waga w zakresie chronionym tak zwanego set pointu. Ona niekoniecznie będzie wagą, którą ty sobie wymyśliłaś na bazie, nie wiem, oglądania jakichś instagramowych fit trenerek. A powrót do tej naturalnej wagi, do tego set point będzie możliwy wtedy, kiedy twój organizm będzie ci ufał, że będziesz dostarczała to, co jest potrzebne i kiedy jest potrzebne. I dopiero wtedy będzie to dla niego taka dobra sytuacja do tego, aby puścić tkankę tłuszczową. Spokój, regularne dostawy odżywczego pożywienia i delikatny deficyt kaloryczny.
Wtedy będzie można spalać tkankę tłuszczową, a nie przykręcać metabolizm, bo mózg będzie wiedział, że nie doprowadzisz do sytuacji, w której może zabraknąć pożywienia. To jest trochę tak, jakbyś miała na przykład niestabilną sytuację na rynku pracy, zarabiałabyś bardzo nieregularne pieniądze w różnych wysokościach, jeżeli nie będziesz wiedziała, czy za miesiąc, czy za dwa coś zarobisz i nie będzie wiadomo, skąd te pieniądze wziąć, no to to jest taka sytuacja, że będziesz raczej oszczędzała, tak? Nie będziesz wydawała pieniędzy na zbytki, będziesz chciała raczej coś tam mieć na koncie oszczędnościowym i w momencie, kiedy na przykład pojawi się jakiś większy dochód, to z większym prawdopodobieństwem będziesz chciała coś odłożyć, bo nie wiadomo, czy w przyszłym miesiącu na przykład będzie jakiś zarobek, niż wydać na bieżąco. I to jest właśnie tak z kaloriami, czyli jeżeli tam ciągle są braki, to nawet jeżeli coś w tej tkance tłuszczowej, czyli tym <laughs> takim koncie oszczędnościowym organizmu jest, to on niechętnie będzie po to sięgał. Jeśli na przykład zabraknie kalorii w danym dniu, to raczej będzie właśnie skłaniał Cię do tego, żeby mniej się ruszać, żeby mniej ogrzewać Twoje ciało, żebyś założyła dodatkowy sweter i skarpetki i w ten sposób będzie zachowywał tą tkankę tłuszczową. Także to, do czego Cię namawiam, to przede wszystkim zadbanie o jak najlepsze dopasowanie do Ciebie i Twojego stylu życia, posiłków i przerw między posiłkami. Zwracaj uwagę na to, po jakich posiłkach czujesz się dłużej najedzona, bo każdy z nas jest też inny i każdy potrzebuje innego rodzaju pożywienia, a nawet w różnych dniach będziesz potrzebowała różnego rodzaju pożywienia, czyli czasami jest tak, że mamy większą ochotę na coś słodkiego, jakieś śniadanie czy podwieczorek na słodko, czasami na wytrawnie, czasami coś o bardziej konsystencji chrupiącej albo gładkiej, na ciepło albo na zimno. Bardzo tutaj masz dużą tolerancję i można tutaj sobie te posiłki dopasowywać pod siebie. Natomiast ważne jest to, żeby to były posiłki, które będą Ci odżywiały i które będą dostarczane regularnie. I zobaczysz, że wtedy łatwiej Ci będzie też poradzić sobie z napadami, jeżeli Cię to dotyczy, z napadami głodu. Takie wyregulowanie pór posiłków i nie mówię tutaj o jedzenie z zegarkiem co do godziny, tylko bardziej właśnie takie no mniej więcej zaplanowanie sobie, że będę jadła 3 albo 4 posiłki dziennie. Oczywiście tu jeszcze musisz dopasować to do krzywej insulinowo-glukozowej, jeśli masz insulinoporność, do swojego też planu dnia i dzięki temu będziesz mogła odzyskać taki spokój w tym odżywianiu i to pomoże Ci poradzić sobie z ewentualnymi napadami objadania się, jeśli takie są, jeśli takie występują. Choć tu oczywiście może być tak, że ten nawyk napadów objadania się jest silny, może być też powiązany nie tylko z takim głodem fizjologicznym, ale też dodatkowo z emocjami, z radzeniem sobie właśnie w taki niekonstruktywny, tak, czyli taki niewspierający Cię sposób z emocjami albo jakiś taki nawykowy sposób na regulowanie napięcia. No więc to będą jeszcze być może inne tematy do przepracowania, do zajęcia się tym i tutaj jeżeli doświadczasz napadowego objadania się, takiego, w którym masz takie poczucie utraty kontroli, że to nie zależy od Ciebie, że nie masz na to wpływu, to zachęcam Cię bardzo, bardzo, bardzo do poszukania wsparcia. Ja też pracuję z osobami właśnie, które doświadczają takich napadów objadania się na konsultacjach indywidualnych. Natomiast jeśli potrzebujesz takiego wsparcia w uregulowaniu jedzenia, w dopasowaniu do siebie, w dowiedzeniu się też, w jaki sposób te posiłki komponować, żeby były sycące, to po pierwsze zapraszam Cię też do zerknięcia do mojego e-booka Odżywcze posiłki dla zabieganych. Tam znajdziesz dużo inspiracji, też na grupie Szczęście od kuchni. A jeżeli chcesz troszkę głębiej wejść w te tematy mądrego odchudzania, to jest kurs Odchudzanie od kuchni i tutaj na wiosnę będzie kolejna edycja. Natomiast dla osób, które są subskrybentami mojego newslettera, też przygotowałam specjalną możliwość dołączenia w takiej edycji jesiennej, właśnie tylko dla osób z newslettera, więc jeśli jesteś, to zajrzyj, bo może Cię to zainteresuje. Mam nadzieję, że ten odcinek przekonał Cię do tego, że kalorie są ważne, ale absolutnie nie są najważniejsze i nie powinny być jedynym wyznacznikiem tego, w jaki sposób jesz, co jesz i kiedy jesz. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam Cię do obserwacji moich profili i do kontaktu, jeśli potrzebujesz mojego wsparcia.